Nieuprawniona decyzja starosty nyskiego. Tak brzmi werdykt, jaki wydał Wydział Infrastruktury i Nieruchomości w Urzędzie Wojewódzkim w Opolu, który badał sprawę nyskiego kina Cinema 3d. To oznacza, że inwestor, dla którego decyzja została częściowo uchylona, będzie mógł ubiegać się o odszkodowanie i ukaranie urzędnika, czyli w tym przypadku starosty Czesława Biłobrana. Kto zapłaci za to wszystko? Pewnie jak zwykle podatnicy. Jest piątek, 30 dzień stycznia. Marcin Miłkowski. Witam i zapraszam na najświeższe wiadomości z regionu. W tym wydaniu też relacje z sesji Rady Gminy i Powiatu, a także o bulwersującej napaści 47-letniego pedofila, który wykorzystał seksualnie 9-letnią dziewczynkę.
Mężczyźnie grozi kara pozbawienia wolności do lat 12.
Wojewoda opolski uznał, że pozwolenie na budowę wydane wbrew opinii Wydziału Architektury Nyskiego Starostwa przez Czesława Biłobrana, wicestarostę ubiegłej kadencji i starostę obecnej w sprawie rozbudowy kina jest sprzeczne z prawem.
Przypomnijmy, kino jest własnością Szymona Wierdaka, syna Bogusława Wierdaka, prominentnego polityka PO i wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Opolskiego, który sam wraz z żoną w kinie jest zatrudniony. Sławomir Andrejczyszyn, który prowadzi kino, to były pracownik Bogusława Wierdaka. W listopadzie informowaliśmy o kontrowersyjnej decyzji, jaką wydał Czesław Biłobran, ówczesny wicestarosta nyski. Właściciel kina zwrócił się do niego o udzielenie pozwolenia na rozbudowę obiektu. Czesław Biłobran wydał pozwolenie na budowę kina w Nysie, mimo że naczelnik Wydziału Architektury Starostwa oraz architekt miejski nie zgodzili się na rozbudowę. Czesław Biłobran odrzucił jednak sugestie fachowców i zwrócił się o opinię, która była dla inwestora korzystna. Szkopuł w tym, że opinia wydana na wniosek starosty została sporządzona przez Tadeusza Pawlika, architekta, który reprezentuje interesy właściciela nyskiego kina.
Ja się nie zwracałem do żadnej osoby. Ja się zwróciłem do firmy ARTplan.
Pismo z prośbą o interpretację jest jednak wyraźnie zaadresowane do Tadeusza Pawlika. Na samej interpretacji również widnieje jego podpis, a w wydanej przez starostę decyzji Tadeusz Pawlik figuruje jako pełnomocnik inwestora. Mało tego, cały proces opiniowania trwał zaledwie 4 dni. Sprawę pod lupę w listopadzie wziął Wydział Infrastruktury i Nieruchomości w Urzędzie Wojewódzkim w Opolu. Wtedy starosta bagatelizował sprawę.
Tak mi urzędnik pismo napisał. Proszę Państwa, był spokój. Rozpoczęto budowę, nikt tego nie kwestionował, więc nie wiem, skąd ten szum.
Może to jest ta jesienna nuda.
I tu starosta się myli, bo kwestionował i to jego własny pracownik, Eugenia Kantorowicz, naczelnik Wydziału Architektury Starostwa Powiatowego, jasno sprzeciwiła się wydaniu zgody na rozbudowę. O tym jednak ówczesny wicestarosta zapomniał, tłumacząc się z podjętej decyzji. Sprawa jest jednak poważna, a w tym tygodniu wojewoda stwierdził, że uchybienia nie mają wcale tak lekkiej wagi, jak chciałby tego starosta.
W tej decyzji stwierdził nieważność pozwolenia na rozbudowę kina w Nysie w części dotyczącej budowy łącznika pomiędzy nową wybudowaną salą, czy nowo projektowaną salą kina, a istniejącą salą kina oraz w części dotyczącej obiektu, który jest w projekcie nazwany mianem placu przeciwpożarowego. Rażącym naruszeniem prawa była budowa tego łącznika. Tak w projekcie zakładano, że ten łącznik powstanie i będzie stanowił taki ciąg komunikacyjny pomiędzy salami kin a tym obiektem holu, tak to nazwijmy. I ten łącznik nie może być zrealizowany. W pozostałej części wojewoda stwierdził uchybienia w postępowaniu starosty nyskiego, ale nie stanowiły one rażącego naruszenia prawa. Zatem w pozostałej części ta decyzja nie została uchylona.
W związku z częściowym uchyleniem pozwolenia na budowę inwestor może domagać się ukarania urzędnika, który ją wydał, czyli Czesława Biłobrana. Wysokość kary może sięgnąć nawet dwunastokrotności miesięcznego wynagrodzenia. Mało tego, inwestor może wnioskować o wypłacenie odszkodowania.
Ma takie prawo, przepisy tak mówią, no jeśli złoży, to będę się od tej decyzji odwoływał, próbując udowodnić, że nie zrobiłem tutaj żadnej szkody ani społeczeństwu, ani miastu. Dzisiaj mówi się o odszkodowaniu z tego tytułu. No nie może być odszkodowania, skoro inwestor nie poniósł kosztów na rozbudowę, tak? Więc myślę, że nie wystąpi o odszkodowanie. Jeśli wystąpi, będę się z nim, najpierw się odwołam, będę się z nim sądził.
Inwestorowi, którym jest firma Plus Consults Sławomira Andrzejczyszyna, przysługuje możliwość odwołania się w ciągu 2 tygodni od momentu ogłoszenia decyzji. Sprawę uzyskanego przez inwestora pozwolenia na budowę bada również prokuratura rejonowa w Nysie.
Było spokojnie i nadzwyczaj jednomyślnie. Wczoraj podczas sesji Rady Miejskiej w Nysie radni bez głosów sprzeciwu przyjęli budżet na rok 2015. Jak zapowiadają włodarze Nysy, w tym roku w budżecie więcej pieniędzy na inwestycje.
Projekt budżetu został przygotowany jeszcze przez poprzednią ekipę. Nowi radni nie wprowadzili dużych zmian, choć nie obyło się bez kilku korekt, jak na przykład cofnięcie środków na modernizację Alei Biskupa Jarosława. Wszyscy jednak byli zgodni, budżet jest efektem dobrego kompromisu.
Burmistrz miał bardzo ciężką sytuację z tego względu, że miał tylko 2 miesiące, żeby popracować nad tym budżetem. Budżet de facto 2 miesiące temu był już ustalony, był praktycznie dopracowany i w tej chwili za dużo nie można było zmian wprowadzać.
Korekty, które prowadziliśmy, ja jako burmistrz i radni, myślę, są na tyle widocznym znakiem zmian, że Wszyscy, bo też słucham z wielkim zaskoczeniem, ale z wielką radością, większość radnych, jak nie wszyscy, mówią o nim dobrze.
Budżet jest na miarę kompromisu, który wypracowaliśmy pomiędzy radnymi, pomiędzy burmistrzem.
Tegoroczny budżet gminy opiewa na kwotę ponad 150 milionów złotych. Największe wydatki przeznaczone zostaną na oświatę, to ponad 50 milionów złotych oraz na pomoc społeczną ponad 26,5 miliona złotych. Inwestycje w tym roku mają pochłonąć ponad 18 milionów.
Jest na inwestycje więcej pieniędzy. Jeżeli chodzi o zadania stricte inwestycyjne, jest to około 2 milionów więcej.
A jakie będą te najistotniejsze?
Zakończenie parkingu przy Jeziorze Nyskim, bo to jest podstawa, by mówić o rozwoju turystyki, to tak uważam. Na pewno tworzenie ekonomii społecznej, na pewno uzbrojenie części podstaw ekonomicznej, czyli będzie kolejny inwestor i mniejsze inwestycje, także rewitalizacja rynku.
I oczywiście hala sportowa. Burmistrz poinformował, że wszystko wskazuje na to, że hala powstanie przy ulicy Sudeckiej. Kordian Kolbiarz podał przykład hali sportowej z Kielc na 1500 miejsc, gdzie roczny koszt utrzymania obiektu wynosi 700 tysięcy złotych. Władze gminy planują budowę hali za około 16 milionów złotych. Burmistrz zapowiedział także powołanie zespołu, który będzie pracował nad tematem budowy tego obiektu. Hala zostanie wybudowana, natomiast remont czeka nyski magistrat.
Pojawiła się koncepcja przebudowy urzędu pod kątem wyjścia, poprawy obsługi mieszkańców, wyjścia naprzeciw mieszkańcom oraz zadbania o budynek urzędu.
Gmina zamierza też być bliżej mieszkańców Nysy.
Ważną zmianą na pewno taką, którą wprowadziło nowe prezydium i też ja jako wiceprzewodniczący Rady Miejskiej, jest to, że będziemy przyjmować, może nie petentów, ja wolę określenie mieszkańców, którzy mogą przyjść do nas raz w tygodniu, w każdy piątek.
Choć sesja przebiegała spokojnie, to nie obyło się także bez kontrowersji. Przemysław Dziadoś zwrócił uwagę na potrzebę uszczelnienia systemu wpływów z nyskiej strefy parkingowej.
Jeżeli ktoś stawia sobie parking, z mediów dowiedziałem się, bo ja mówię, mam żadne niepotwierdzone informacje, ale z mediów dowiedziałem się, że jeden z członków Platformy Obywatelskiej postawił sobie na własnej nieruchomości parking, żeby zbierać z tego korzyści finansowe i materialne. No nie wierzę w to, że takie sygnały nie docierały do pani burmistrz, do wcześniejszej władzy.
Budżet zatem został przyjęty, a plan działania wyznaczony. Ale że nie samą polityką człowiek żyje, radnym czas umilił swoim występem zespół tańca i pieśni ludowej Nysa.
Sesja Rady odbyła się dzisiaj również w powiecie. W piątek radni wysłuchali raportu o przygotowaniu do rozpoczęcia budowy obwodnicy Nysy. Później do czerwoności rozgrzała ich dyskusja dotycząca zmiany regulaminu organizacyjnego starostwa.
Budowa obwodnicy Nysy rozpocznie się za 2 miesiące. Tak wynika z harmonogramu, jaki przedstawił dzisiaj radnym powiatu inżynier Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, odpowiedzialny za inwestycje.
Mniej więcej w połowie marca zostanie ostatecznie wydany ZRID, czyli to ostateczne pozwolenie na realizację inwestycji drogowej w pełnym zakresie, czyli zarówno obwodnicy północnej, jak i obwodnicy południowej. Dlatego też realne wbicie łopaty może być z końcem miesiąca marca.
O ile tego sprawozdania radni powiatu wysłuchali w spokoju, to prawdziwą burzę wywołała dyskusja i głosowanie nad zmianami w regulaminie. Na wniosek starosty radni mieli powołać kolejnego czwartego etatowego członka zarządu powiatu.
Jest to niezasadne, jest to zwykła korupcja polityczna, my tak to nazywamy. Naszym zdaniem jest to kupienie radnego po to, żeby mieć większość, zapewnioną większość w Radzie.
Przyjąłem taki model zarządzania. Bardziej przekazuję te uprawnienia do podejmowania decyzji w dół. I dlatego czwarty etatowy członek zarządu moim zdaniem jest zasadny. To jest, myślę, że rozwiązanie dobre. Nie podnosi kosztów funkcjonowania. Nie zwracam się do Rady Powiatu o dodatkowe środki finansowe. Wprost przeciwnie, z tych wszystkich reorganizacji będą jeszcze oszczędności.
Dzisiaj zwalniamy ludzi w starostwie, natomiast tworzymy dodatkową czapę pod tytułem zarządczą. Jest to absolutnie niepotrzebne.
Jacek Chwalenia dodaje, że jest to decyzja tym bardziej polityczna, bo wiadomo już, kto etat obejmie.
Mamy takie sygnały, że niektórzy członkowie zarządu etatowi mają mało czasu pracy na pracę w samym starostwie. Być może to jest przyczyna, no ale niepotrzebnie podatnik miałby dodatkowe pieniądze płacić za takich ludzi zatrudnionych.
My dzisiaj nie mówimy o żadnych personaliach, to jest sprawa podstawowa. My dzisiaj mówimy o zmianach, które mają nastąpić w regulaminie organizacyjnym. Później następstwem będzie dyskusja na ten temat, kto i dlaczego.
Na pytanie kto, nieoficjalnie odpowiada się jednak Paweł Stępkowski.
Nie znam takich założeń na dzień dzisiejszy. Chcemy zrobić to proceduralnie. Zarząd działa w określonym składzie. Pan Paweł Stępkowski jest oczywiście członkiem zarządu nieetatowym, ale takich dyskusji i ustaleń póki co nie znam.
Mimo napiętej atmosfery zmiany w regulaminie zostały zatwierdzone 15 głosami za, przy 8 przeciw i jednym wstrzymującym się. W ostatnim wydaniu wiadomości informowaliśmy o zaginięciu 75-letniej Janiny Pawlik. Cierpiąca na zaniki pamięci kobieta wyszła z domu w piątek po południu i ślad po niej zaginął. Niestety sprawa ta doczekała się tragicznego finału, gdyż jak się okazało, kobieta nie żyje.
Przypomnijmy, w weekend w rejonie Fortu II w Nysie i terenów poligonu wojskowego kobiety poszukiwało kilkadziesiąt osób, strażaków ochotników, strażników miejskich, policjantów, wolontariuszy oraz członków rodziny. Kobiety nie udało się jednak wtedy odnaleźć. W tym tygodniu zwłoki kobiety znalazł brat 75-latki. Leżały one w zaroślach na końcu ulicy Kaczkowskiego, około 3 km od miejsca zamieszkania kobiety. Zwłoki 75-latki na polecenie prokuratury zostały zabezpieczone do oględzin medycznych. Do tragedii doszło także w Głuchołazach. Na tamtejszym komisariacie policji jeden z funkcjonariuszy popełnił samobójstwo. Wczoraj około godziny 22 policjant pełniący nocną służbę usłyszał huk wystrzału w sąsiednim pomieszczeniu. Dyżurny natychmiast ruszył, aby sprawdzić, co się stało i znalazł swojego rannego kolegę. Udzielił mu pierwszej pomocy i wezwał pogotowie, ale mimo starań ratowników 43-letniego policjanta nie udało się uratować. Wiadomo, że strzał padł z broni służbowej policjanta i że mężczyzna zostawił list pożegnalny. Był doświadczonym funkcjonariuszem cieszącym się dobrą opinią wśród kolegów. W trakcie zdarzenia na komendzie było tylko dwóch policjantów na służbie. Wyjaśnieniem tej sprawy zajmuje się Komenda Główna Policji pod nadzorem prokuratury. Nie masz pracy, wysyłasz kolejne stosy CV, a mimo to telefon z propozycją zatrudnienia nie dzwoni? Może warto pomyśleć o szkoleniu, stażu albo założeniu własnej firmy. Dla młodych, którzy nie ukończyli jeszcze 29 roku życia, powstał unijny program Power. Opolskie urzędy pracy na aktywizację młodych bezrobotnych otrzymają tylko w tym roku ponad 4 miliony złotych, a do 2022 ponad 30. W 2015 roku w Opolskiem pomoc otrzyma ponad 2000 osób, a w samym powiecie nyskim 380. Bezrobotny będzie mógł otrzymać propozycję szkolenia, stażu, a kto woli pracować na własny rachunek, będzie mógł skorzystać z dotacji na założenie własnej działalności. Eksperci zwracają uwagę na konieczność stałego dokształcania się, gdyż rynek pracy jest dynamiczny i potrzebuje wykwalifikowanych pracowników. Sam dyplom ukończenia wyższej uczelni, nawet prestiżowej, nie gwarantuje już znalezienia dobrej pracy. Problem bezrobocia wśród młodych ludzi obok masowej emigracji zarobkowej i starzejącego się społeczeństwa to największa bolączka Opolszczyzny. Na 42 tysiące bezrobotnych zarejestrowanych w opolskich urzędach pracy ponad 12 tysięcy nie przekroczyło 29 roku życia. Wielki Brat patrzy. Także w Nysie już 13 kamer obserwuje nyskie ulice, a kolejna została zamontowana przy ulicy Mostowej. W planach umieszczenie jest jeszcze kilku takich urządzeń, między innymi na placu Kopernika, przy Wieży Ziębickiej, w okolicach Straży Pożarnej, przy ulicy Gierczak, Drzymały i Alei Ląpy. Zwłaszcza ten ostatni punkt wydaje się newralgiczny. Co prawda obserwują go już 4 kamery, ale mimo tego często dochodzi tam do różnego rodzaju incydentów. Od tych bardziej błahych, jak picie alkoholu w miejscu publicznym, po te poważniejsze, jak bójki czy handel narkotykami. A że można upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, system monitoringu ma na celu nie tylko bezpieczeństwo, ale także wprowadzenie udogodnień dla mieszkańców i turystów. Równolegle powstaje bowiem sieć światłowodowa z darmowym dostępem do internetu. Hotspoty ruszą już za kilka miesięcy.
Nie żyje Krystyna Woroniewicz, instruktor artystyczny, reżyser, kompozytor muzyki, autorka wierszy, tekstów, piosenek, scenariuszy, z zamiłowania malarka. Swoją pracą przyczyniła się do rozwoju talentów u wielu dzieci i młodzieży. Krystyna Woroniewicz ponad 30 lat pracowała z dziećmi jako instruktor artystyczny prowadzący dziecięce zespoły piosenki i ruchu. Początkowo w Domu Młodego Robotnika przy Zakładach Urządzeń Przemysłowych w Nysie, a następnie w Nyskim Domu Kultury, z którym związana była przez lata. Równolegle z pracą zawodową rozwijała swoją pasję malarską. W latach 1991-2005 po przyznaniu przez Krajową Komisję Artystyczną i Etnograficzną w Katowicach atestów dla wyrobów rękodzieła ludowego i artystycznego wykonywała prace artystyczne dla cepeli w Nysie, Opolu, Brzegu, Głogówku, Raciborzu i Kłodzku. W latach 1991-93 uczestniczyła w występach zespołu pieśni i tańca Nysa jako drugi skrzypek. Krystyna Woroniewicz była również laureatką 15. edycji Nyskiego Trytona. Msza żałobna za zmarłą zostanie odprawiona w sobotę 31 stycznia 2015 roku o godzinie 12 w kościele Matki Boskiej Bolesnej przy ulicy Rodziewiczówny w Nysie. Ceremonia pogrzebowa odbędzie się o godzinie 13:15 na cmentarzu przy ulicy Złotogłowickiej.
Wyszedł na przepustkę z więzienia i wykorzystał seksualnie 9-letnie dziecko. Do tragedii doszło w jednej z podnyskich wsi. Sprawą zajęła się nyska prokuratura. Mężczyźnie, który usłyszał już zarzuty, grozi do 12 lat pozbawienia wolności.
Do tego bulwersującego zdarzenia doszło w grudniu ubiegłego roku. Do 9-letniej Zosi i jej mamy przyjechał wujek dziecka wraz z rodziną, 47-letnim Zbigniewem N. z Warszawy. Wujek zaproponował, że zabierze bratanicę na lodowisko. Miał przywieźć dziecko z powrotem do domu po godzinie zabawy. Kiedy jednak nie zjawił się o umówionej porze, matka dziewczynki zaczęła się niepokoić i zaalarmowała nyską policję. Kobieta znała adres szwagra. Po tym jak funkcjonariusze dotarli na miejsce, okazało się, że wujek zostawił dziewczynkę pod opieką Zbigniewa N. Sam natomiast pojechał do Opola. Według wstępnych ustaleń prokuratury właśnie wtedy 47-latek wykorzystał seksualnie dziecko.
Z ustaleń w sprawie wynika, iż skazany, korzystając z udzielonej mu przez zakład karny przepustki, przybył do Nysy, gdzie dopuścił się seksualnego wykorzystania dziecka w wieku poniżej 15 lat. W sprawie zebrano dostateczne dowody jego sprawstwa, po czym skierowano do Sądu Rejonowego w Nysie wniosek o jego tymczasowe aresztowanie. Sąd Rejonowy w Nysie uwzględnił nasz wniosek i zastosował areszt tymczasowy na okres 3 miesięcy. Mężczyźnie grozi kara pozbawienia wolności do lat 12.
Okazuje się, że 47-latek ponad dwie dekady temu był już karany za przestępstwa seksualne, jednak wtedy jego ofiarą padła osoba dorosła. Ostatni wyrok w więzieniu odbywał za kradzieże i rozboje.
Ferie powoli dobiegają końca. Już w poniedziałek uczniowie w naszym województwie powrócą do szkolnych ławek. W Nysie uczniowie nie mogli narzekać na nudę. Moc atrakcji przygotowały jak zwykle Nyski Dom Kultury i Bastion Świętej Jadwigi.
Ferie można spędzać tak? Albo tak. Nyski Dom Kultury zadbał o to, aby dzieci ferie spędziły aktywnie.
Na warsztatach generalnie właśnie były zajęcia z podstaw house'u, z takiego stylu tanecznego opierającego właśnie się na muzyce house. Były właśnie podstawowe rzeczy typu jacking albo podstawowe kroki jak pas de bourrée i inne też właśnie krzyżowaliśmy trochę nogi, trochę skakaliśmy, na końcu krótka choreografia była, no i też bardzo dużo właśnie rzeczy takich na myślenie. Cała scena była zapełniona wręcz takimi małymi dziećmi i też właśnie starsze osoby przyszły jak ja trochę, też właśnie studenci i gimnazjum, w ogóle cała przestrzeń wiekowa.
House, locking, popping od samych nazw może zakręcić się w głowie.
Oczywiście opieram się też na technikach takich styli jak hip-hop, locking, house i wszelkiego rodzaju pokrewne formy, takie jak LA Style, New Style i wszystko, co w chwili obecnej się tańczy.
Nie samym jednak tańcem człowiek żyje i czasem trzeba też odkryć w sobie kawałek artystycznej duszy.
Zajęcia odbywały się przez 2 tygodnie w godzinach od 9 do 15. Były to zajęcia głównie plastyczne i wykonywanie różnych prac artystycznych, na których dzieci malowały, wycinały, robiły przepiękne ozdoby, maski karnawałowe, łańcuszki, biżuterię z makaronu, również takie obrazki na ścianę. Oprócz zabaw plastycznych dzieci bawiły się na świeżym powietrzu, lepiliśmy bałwana, bawiliśmy się w sali obok, były to różnego rodzaju gry i zabawy stolikowe.
Kto się już natańczył, porysował i ułożył ostatnie puzzle, mógł wybrać się na wycieczkę do Bastionu Świętej Jadwigi.
W zeszłym tygodniu typowa wycieczka ze zwiedzaniem, z pokazami, z prezentacjami, również zakończona tutaj na Reducie Kardynalskiej ogniskiem z poczęstunkiem. Dzisiaj tematyka była poszukiwanie skarbu, czyli mimo to, że chodziliśmy, zwiedzaliśmy, szukaliśmy, to jeszcze było to poszukiwanie skarbu. Na końcu dzieci właśnie tutaj w Reducie odnalazły słodycze.
Duchy, rycerze, czarownice, pokazy multimedialne i harce przy ognisku, słowem nikt nie mógł narzekać na nudę.
Z dziećmi chodziliśmy, zwiedzając takie najciekawsze rzeczy. Miały dzieci pokaz oczywiście rycerski w Wieży Wrocławskiej, gdzie rycerz przebrany prezentował im różny fach, jak to kiedyś wyglądało, jak to funkcjonowało, także tam dzieci się dużo zapoznały. Weszliśmy również na chór kościoła Piotra i Pawła, co też nie każdemu się zdarzy, żeby tam być. To jest taka dosyć spora atrakcja. Byliśmy oczywiście, spotkaliśmy się z czarownicami w Pałacu Biskupim, czyli w Nyskim Muzeum. No i oczywiście z duchami w Bastionie Świętej Jadwigi, gdzie zaczynaliśmy cały cykl naszych wycieczek.
Z lampionów wyświetlały się różne, różne slajdy i też oczywiście nawet ze ścian się wyświetlały, były bardzo dobre głośniki, bardzo fajnie się chodziło, byliśmy na wieży wrocławskiej i dużo zwiedziliśmy, zwiedziliśmy rycerzy i naprawdę było bardzo fajnie.
I tylko szkoda, że ferie już się kończą, ale nie ma się czym martwić, przecież już niedługo wakacje.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie już we wtorek, 3 lutego. Do zobaczenia.